Dzień dobry kochani, witam was w najnowszym odcinku na moim kanale. Ja jestem Julia Żugaj, a dzisiaj napisałam do influencerów, żeby zdradzili mi swoje tajemnice. A jeśli zapytacie,
Julia, co to za tajemnica?
już wam odpowiadam. Są to tajemnice związane z wychowywaniem psów. Tak, moi drodzy, zapytałam się influencerów, jakie są ich lifehacki, jakie są ich triki, żeby jak najlepiej zajmować się swoimi zwierzakami w trzech kategoriach. Jedzenie, zabawa, kąpiel. Dostałam wspaniałe rady, a dzisiaj je wszystkie przetestujemy. Pierwszy lifehack jest od Fusialki i Drakona. Fusia napisała mi tak.
Często przygotowuję mu lody z maty do lizania, czyli rozsmaruję pastę na macie i daję do zamrażarki i później on sobie to liże.
Czyli przy okazji zajmuje mu to czas, więc fajnie.
W lato sprawdza się jako fajna ochłoda dla psa.
Niestety mamy zimę, ale i tak to wypróbuję. Trochę tylko zmieniłam koncepcję, ponieważ mam wrażenie, że moje psy trochę nie poradziłyby sobie z taką dużą matą, jednak Drakon to jest duży pies. Więc wzięłam takie kostki do lodów i spróbuję im zrobić takie przysmaczki z masła orzechowego. I w ogóle patrzcie przy okazji, jak się złożyło. Kupiłam totalnie nieświadomie w kształcie ananasa. Wujek Łuki jest największym fanem ananasa, więc złożyło się idealnie i robimy przysmaki. Nasze foremki są już gotowe, ja wsadzam do zamrażarki i będziemy musieli chwilkę odczekać, aż to się zamrozi. Dobrze, moi drodzy, nasze masło orzechowe się już w miarę zmroziło. Pamiętajcie tylko, kochani, że jeśli chcecie ten lifehack właśnie robić z masłem orzechowym, jeśli w ogóle dajecie masło orzechowe swoim pieskom, to w nie za dużych ilościach, bo to jest dość mocno kaloryczne. Pamiętajcie, że bez cukru, bez ksylitolu, który jest toksyczny dla psiaków, no i najlepiej z takim jak najlepszym składem. Mam tu ze sobą Lilusię, zobaczymy, czy jej w ogóle zasmakuje. Jakie pyszne, co? <gasps> Jakie to jest dobre! Zasmakowało jej i myślę, że jakby było bardziej zmrożone, to faktycznie jako takie lody sprawdziłoby się super fajnie. A jeśli byście się zastanawiali, dlaczego jestem w innym outficie, oglądajcie ten film do końca.
Dlaczego?
Lifehack numer 2 jest od Gimpera, który napisał, że jego piesek uwielbia wszelkiego rodzaju maty węchowe, zabaweczki, do których właśnie się daje masło orzechowe lub takie zabaweczki, do których do środka wsypuje się przysmaki i piesek je turla i szczeka. I wtedy te smaczki wylatują. Szczerze mówiąc, oprócz maty węchowej to moje psy nigdy takich zabaweczek nie miały, więc musimy pojechać do sklepu.
Pamiętacie kiedyś, jak testowaliśmy taki gadżet, to Bajka to całe pogryzła. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. I drugą wzięłam taką, co tutaj w te szczeliny można wsadzić na przykład masło orzechowe. Przetestujemy. Moje pieski są już niesamowicie zafascynowane tym, że trzymam smaczki w ręce, ale spróbuję właśnie teraz je wsypać. Jestem tylko ciekawa, czy kurczę ta dziurka tutaj nie jest trochę za duża, bo moje psy mają takie dosyć małe smaczki i mam nadzieję, że im się to nie wysypie wszystko naraz. Poczekajcie chwilę! Dajcie pani czas!
Nie ma czasu, dawaj.
Wychciwusy!
Ej, no bez takich, dawaj.
Czy wy jesteście A ty się aż spłakałaś normalnie, Bajka, z ekscytacji.
Bo już nie mogę wytrzymać.
Czekajcie.
Nie będziemy dłużej czekać, dawaj.
Wrzuciłam im tam do środka trochę na razie. Tu macie.
Dawaj. Dawaj.
<laughs> Lilunia się już zafascynowała.
To jest jakiś podstęp. Jak niby z tego mamy coś wyciągnąć? Oszustwo.
Pierwsza zabaweczka faktycznie sprawdziła się na medal. Nie dość, że pieski były zainteresowane, próbowały, wiecie, wąchać, podgryzać, turlać, to jeszcze ja jako właściciel miałam spokój na dosłownie 15 minut po jednym takim wrzuceniu smakołyków. Także naprawdę fajna sprawa. Dzięki Gimper za tą podpowiedź i myślę, że teraz to będzie szło do użytku, zwłaszcza jak będę nagrywać odcinki, bo nie było ani jednego szczeknięcia. Teraz skorzystamy jeszcze z drugiej rady Gimpera, który mówił, że fajnie wypełnić masłem orzechowym na przykład takie zabaweczki w tych zagłębieniach tutaj i wtedy piesek skupia się na wylizywaniu. Co więcej, Gimper powiedział mi, że jego psy tak bardzo skupiają się na tym cudziku, że w ogóle nie zwracają uwagi na to, co dzieje się wokół nich, co dzieje się na zewnątrz i jest to super sposób na Sylwester, bo w trakcie Sylwestra właśnie Gimper wziął swoje psy do piwnicy, dał im takie zabaweczki i w ogóle nie zorientowały się, że były jakiekolwiek fajerwerki puszczane, także testujemy. To dla Lilusi. Masz bajka? Tu masz swoje.
Działa to.
To jest totalnie najlepszy tip, jaki dostałam odnośnie swoich psów. Ona w ogóle na nic nie zwraca uwagi w tym momencie. Zielona zabaweczka jest odrobinę gorsza od tej czerwonej. Po pierwsze dlatego, że nie ma tej funkcji wsadzania do środka smakołyków, a po drugie jest okrągła. Ta czerwona jest sześcienna, przez co nie tak łatwo się obraca i jak Bajka była na ziemi, to ta piłeczka jej po prostu cały czas uciekała i ona musiała ją gonić. Widziałam, że Bajkę to trochę irytowało, dlatego próbowała wkraść się do piłeczki Lilusi. Turbo polecam tą czerwoną. Ona jest z firmy, która nazywa się Kongo.
Będzie tak właśnie.
Jakkolwiek to nie brzmi. Nie mogę się doczekać, aż wcielę to w życie, w momencie, kiedy będę potrzebowała popracować, w momencie, kiedy będę potrzebowała się pomalować. Boże, jak ja rano się maluję, to psy tak narzekają, bo one, wiecie, są wyspane, one mają dużo energii, one chcą się bawić i ta już się bajce znudziła i tam patrzy, czy Lilka dalej ma. Ona też ma takie, zobaczcie, ząbki, ta niebieska, przez co na przykład w tym miejscu to masło orzechowe tak daleko wleciało, że ona już nie potrafi tego wylizać tam, więc ta czerwona faktycznie jest dużo lepsza. Przechodzimy do trików związanych z zabawą, a następny trik jest od Dominika Rupińskiego. Dominik napisał, że w momencie, kiedy Blaze go denerwuje, kiedy staje się zbyt natarczywy, a on potrzebuje chwili dla siebie, to chowa mu zabaweczkę między dwa segmenty kanapy. Jestem ciekawa, czy bajkę to usatysfakcjonuje, która teraz akurat jest bardzo napalona na rzucanie i faktycznie robi się trochę natarczywa. Chodź bajka, hop, pani ci tu chowa. Gdzie jest zabaweczka? Gdzie jest zabaweczka? Tu jest. Aha, bajka wyjęła to w 2 sekundy. <laughs> Spróbuję zostawić jej tu i nie pokazywać jej, że to jest tu. Cóż, mój pies jest zbyt napalony na zabaweczkę i bardzo szybko i zwinnie udaje jej się wyjąć ją z pomiędzy siedzeń. Niestety u nas ten trik się nie sprawdzi. Może to jest też kwestia kanapy, może u Dominika te zagłębienia są trochę głębsze, może ta zabaweczka całkowicie się tam chowa. U nas jest to jednak troszkę takie płytkie. Niestety ten trik się u nas nie sprawdził. Następną zabawą, którą sobie wypróbujemy, jest zabawa, którą poleciła mi Wersow. I Wersow powiedziała, że ona z chmurką i z burzą bawi się w taki sposób, że chowa im smaczki w jakieś zakamarki w swoim mieszkaniu i psiaki wtedy tych smaczków szukają. Teraz na chwilkę muszę was wyprosić, bo musi wam pani schować.
Are you kidding me?
Żółwik. Dobry pies. Daj buzi. Daj buzi. Daj buzi. Dobry piesek, dobry pies. Ona tak robi teraz, bo ja trzymam smaczki. Nie myślcie sobie, że ona tak na co dzień robi. Kilka smaczków zostawię tak w miarę na wierzchu.
Co to jest za lifehack w tym, że rozkłada się smaczki po domu?
No zabawa z pieskiem, którą wymyśliła sobie Wera.
Czy to pomaga w czymś? Pies jest najedzony.
No pomaga, masz... Pies się bawi, trenuje sobie węch, ty masz chwilę czasu dla siebie, bo ci nie męczy dupy.
To jest lifehack typu daj dziecku tablet, to nie będzie gadać.
Tak, ale to jest rozwojowe.
No i super. <laughs> No i super.
Tu pod kanapą. Dobra, wołamy psiaki. Chodźcie szybko, szukajcie smaku.
Szukaj. Podoba mi się to, jak one się w ogóle zaangażowały w tą zabawę, wiecie, od razu tutaj niuchanie, szukanie. Szukają nosem, one w ogóle nie patrzą, jakby nie szukają wzrokiem, gdzie leży, tylko nosem, zapachem szukają, więc to jest niesamowite. Naprawdę fajny lifehack, widać, że tutaj trenują swój węch. Znalazły chyba już wszystkie smaki, ale i tak dalej szukają. Zrobiliśmy sobie teraz to w takiej wersji mini, bo rozłożyliśmy im po prostu na przestrzeni kanapy, ale Werka mówiła, że oni się w tą zabawę bawią w całym domu. To można mieć nawet do godziny świętego spokoju, także bardzo fajny lifehack i musimy się częściej bawić z moimi psiakami wchowanego. Przechodzimy do lifehacków kąpielowych, na które czekałam najbardziej i następny lifehack pochodzi od Jawora i Oli. I słuchajcie, oni dali mi taki tip, o którym jeszcze nie słyszałam, a brzmi on dokładnie tak.
U nas kąpiel zawsze była tragiczna, a teraz pod prysznicem mamy takie siedzisko. I jak tam się stawia, to piesek jest spokojny i da się wykąpać.
Nie mam niestety żadnego siedziska pieskowego, ale kupiłam, zobaczcie, takie pudełko, które w ogóle ma napis Enjoy Little Things, więc jest idealnym żugajkowym pudełeczkiem. Spróbujemy zbudować sobie tutaj taką mini konstrukcję. One powinny stać stabilnie na nim, aczkolwiek trochę się boję, że się będą ślizgać, więc położymy na to matę antypoślizgową. Ja ją tutaj przylepię, płynnie przechodząc do ostatniego lifehacka. Jest to lifehack podobny do lifehacka Gimpera, a pochodzi on od Kartoni. Wika powiedziała, że Gengar podczas kąpieli lubi właśnie sobie wylizywać z wanny masło orzechowe i że go to na tyle uspokaja, że nawet nie zwraca uwagi na to, że jest kąpany. A my połączymy to właśnie z tym lifehackiem, który już dzisiaj testowaliśmy, czyli Dorotka, coś ty to tak wysmarował.
A jak to o co chodziło? A jak?
Jezu!
Pokaż. A jak to miało być?
No delikatniej!
No to jest delikatniej.
Tak tylko w szparkę!
No w szparkę tylko!
Jezu!
Nikt mi nie powiedział, tak sobie wyobrażałem dokładnie. Masz.
Maciej wysmarował na maksa.
Nie na maksa, wcale nie jest, no nie jest tylko w szparach.
Na maksa! Widzę właśnie.
O, wielka sprawa, dobra, zwalniam się.
Dobra, nie zwalniasz się, tylko musisz trzymać jej to.
Dobra.
Zobaczymy, jak ona w ogóle na to zareaguje. No, stoi.
O nie, ona na tyle nie lubi tego, że...
Masło orzechowe nie interesuje jej na razie. No zobacz. Nie, stresujące jest to, prawda? A tymczasem bajka. Na Lilusi ten lifehack nie działa. Spróbujemy bajeczkę. Stoimy. Stoisz? Ej, uważaj, bo to żebyś nie spadła.
Dobrze, ona nie działa. <laughs> Od razu działa, od razu wiadomo.
Dobra, bajeczce smakuje. Bajeczka nie stresuje się aż tak bardzo kąpielą, no to lecimy.
O nie, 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 nie. No masz, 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 masz. Bajkus. Bajkus, zobacz. No zobacz, jakie masło wspaniałe. Zobacz.
Kąpiel na podwyższeniu nie działa, bo bajka wtedy może bez problemu wyskoczyć z wanny. Ja pierdzielę! Bajkus, wracaj tu, chodź tu, smierdzielu. Cała po prostu zalana łazienka. Pomóż mi. Masz, Bajkus, lisz se. Po prostu dokończę kąpać bajeczkę. Dobrze, moi drodzy, to już będzie koniec tego odcinka. Dziękuję wszystkim, którzy podzielili się ze mną swoimi tajemnicami, swoimi tajemnymi hakami i tipami. Moje pieski niektóre polubiły, inne troszeczkę mniej. Ale tak działa każdy piesek. Do każdego trzeba podchodzić troszeczkę indywidualnie. Dziękuję Wam za oglądanie. Buziaczki i do zobaczenia.